EA Sports. It's in the game.
Siemanko, zagramy sobie jeden mecz, bo został mi jeden mecz. Dywizjon lub mistrzostwach, w dywizjon zagramy, że muszę bramkę przynajmniej strzelić. Nieważny wynik, ważne, żeby bramkę strzelić. Tak, kupiłem se Izaka za 216 tysięcy, tak? Gdzie jest cena? 216. 20 właścicieli, wow, co ja za kartę kupiłem. Przez 20 rąk przechodziła ta karta. Ten zawodnik w 20 klubach grał. Fajną ma karierę. Ile bramek strzeli, jeszcze muszę zobaczyć z ciekawości, nie? W 20 klubach. Ale tylko 254 mecze w tych 20 klubach rozegrał. A w moim ile? 7. I już 15 goli strzelił. Dobry jest. Gramy, oby szybko, gładko poszło. Bo kolega jeden na komentarzu napisał, żeby pokazał mecz przed nagrodami. To pokażę wam mecz. Popatrzył, jak mi się gra. Gorzej. Tak tylko mówię, że gorzej. Oby tylko nie był bot, bo mi się pierwszy raz trafiło bota, z botem zagrać. Dzisiaj nawet to było. No się męczyłem, dłużył się ten mecz. Wygrałem pewnie 10-1. Dałem strzelić botowi bramkę, niech ma.
Joining us live here on EA.
Która to jest liga?
Guy Mowbray with you for commentary.
Nie no, najwyżej piąta może?
Sue Smith. And from coming right the Black Cats, and they
Może być, że dwa razy spadł, kiedy to zrobili. Albo szósta. Nie, ja jestem w szóstej, to piąta.
I think it's so important that both teams
Gramy. Gramy na starej generacji.
the game to the opposition and an
he's in here. Here's the lineup for
A i się przesunął umiejętnie Alisonem. Dobry gostek.
plays alongside Virgil van Dijk.
Nie spodziewałem się, że się przesunie.
Asensio plays with Lionel Messi out wide, and they've decided for this one to play with two in attack.
A już bym miał zaliczone zadanie. Się będę musiał męczyć. Sam do siebie podał.
Robert Pires. Looks a good ball. Now for the finish.
Jest. Dobra, mam zaliczone.
The first blow struck very early.
Najważniejsze, że jest gol.
1-0 as the game restarts.
A, nie przeszedł jego. Sędzia! Sędzia Kalosz.
They can't regain possession. Isak.
Gdzie to podał?
The attack is over.
Gdzie on to podał? Podał się? Za bozna mnie zrobił. Zidane, za darmo byłeś.
Messi. Oh, that side control.
Moje. Moja.
It's a disappointing effort.
To napastnik. No pięknie.
Encouraging signs for the attack, but it hasn't led to anything. Promising looking ball. Well, they could still get
Pięknie do Zidana.
brilliant work.
Van der Sar taki zablokowany. Power shot to się broni.
Corner kick played in.
No nie. Jakie... Co tu się dzieje? Dobra, wyszliśmy z tego. Ale mu podał. Jeden obrońca. Minę go?
Lee.
Nie minąłem go oczywiście. Co on nogę podniósł? Miał piłkę już prawie.
Isa.
Pięknie zagrał tą główką.
Read the pass well and cuts it out.
Pięknie, pięknie.
Bears could make something.
Nie no, Messi, Messi, oczywiście Messi. Oczywiście Messi mija i gol.
Goal that's gone down.
Messi. Zasrany Messi.
Composed and put that away. You're not going to get many chances easier than that to equalise.
Possession switches, one back by the Bears. Good spell on the ball, but they are still behind.
Ładnie go minąłem, a nie wyprzedzę go. Dobra, podam tu. No pięknie.
On the spot, the attack to life.
Spalony. Nie ma?
What a chance! Terrific save.
Tam był spalony.
Well, I thought that had to be a goal, but the keeper pulls off a tremendous save. It's cat-like reflexes.
Goalkeeper has that and keeps it in his grasp.
Znowu się przesunął. Faul karny! Sędzia! Skosił mnie karnego! Nie ma i kontra z tego idzie i będzie gol. Bo gra jest zepsuta. Tam był... No i gol będzie! Tam był karny! Skosił go, nie ma faulu oczywiście.
He just can't find the accuracy. It's a great effort, though.
Could get caught out on the break here.
Podaj mu szybciej. Brawo, znowu się przesunął, ale nic z tego i spalony. Brawo, gro.
Close, didn't it? He certainly thought so as well. He's making that clear to the assistant.
Turnaround in possession. Excellent positioning.
Dobra, mam przestrzeń, podaj mu tam. Aś mu to podał.
And the work pays off as they get the ball back.
Odbiło się, teraz musi być karny, tak jest. Czerwona. Czerwoną bym dał. Oczywiście, bo karny to nie ma. Zidane.
Good officiating that. It had to be a yellow.
Musi być.
Any nerves they didn't show. A well-taken penalty.
Yeah, if you have a look at this again, it's a cool, calm penalty. The goalkeeper goes the wrong way and it's finished well. It's a really good strike.
A, zmieniłem taktykę, tak. Ja gram wyjściową, najlepiej mi się gra.
Marco Asensio.
Serio? Takie coś? Jakaś pani... Nie mówię, bo brzydko się nazywa. Co to ma być? Co to za pani?
Well, he's lost the ball.
I co to się odbija? Mam piłkę, nie mam piłki.
Zinedine Zidane.
No idź Zidane. Podaj mu tam, brawo. Nie ma.
More than equal to it. And it's a short one. It's played into the box. The goalkeeper ready for it. Really good stop.
Wyjdzie, moja. Nie wyszło, serio? Jak? Ta piłka i Messi! Oczywiście.
A really good bit of goalkeeping.
Bo to Messi.
There's a chance for them to go now. Can he finish? And there's another one.
Tak jest.
Valuable breathing space for them now. 3 goals to 1 then.
Takim podbiciem jeszcze przeszedł.
Nie tak! Pires był!
They have to think quickly here. Pires.
No pięknie. Nogę włożył Van Dijk.
For the first.
Nogę wyłożył Van Dijk. No pomijaj Masters.
And the game restarts.
Na kick-offa bezczelnie idzie. Nie ma takiej zabawy.
Zinedine Zidane. A chance to cross here. Now this might be promising. Makelele, what a chance!
Nie ma, przesunął się bramkarz.
Place, great save.
Oh, save.
Niesamowicie.
It comes at him quickly, very little time to react, but he just manages to keep it out.
Faul to jest. Co on mu zrobił temu Van Dijkowi, to jest faul.
It's a brilliant display, so much quality in the final third, and the finishes have been really clinical. The back line just doesn't have the answers. They need to organise themselves quickly, or this could be a heavy defeat for them.
Good work to beat the challenge. Effort shut out. Now there could be a chance to counter.
Już wyszedł wysoko gościu.
And this could be.
No uderz to do bok.
And he went for brute force.
Popsuta gra po tym patchu. Jak ta piłka przeszła?
Pass in.
Nie ma spalonego.
This has to be.
Nie ma spalonego. No czemu on tak wolno biegł?
Oh, it's a great
Jakby miał worek z węglem, z drzewem na plecach.
the quality and all
Only half the job done there.
Ta piłka by mu tą głowę normalnie rozsadziła. Taka mocna była.
Just getting bogged down a touch in mid.
A on se to tak główką.
They're not getting close enough here, and it's all quick run, but couldn't find the finish.
No ja się przesunąłem, ale nie strzelił w środku bramki.
No, he couldn't. He's got so much time to think, and you just wonder, has he changed?
Nie no, ja tego nie mogę już stosować, bo to jest nie... To jest po tym patchu nie da rady. Wyszedł wysoko.
Well, Luis Diaz has certainly had
Przepchał się i tak stracił.
a performance of the highest quality.
Well, he's been outstanding, hasn't he? He's taken his goals.
Podaj mu tam, brawo, przyjmij.
About the way that's quality. Wouldn't surprise me if he gets his art.
<laughs> Dobra, zmiany.
Bellingham. Lovely weighted pass. Now, this has to be.
Ależ błąd zrobił. Ale i tak mu się wylało.
Big question marks.
Piękna gra. Zmiany. Drogbę trafiłem. Piku z ikoną. A ja 1000 sytuacji i nie umiałem gola strzelić. A on jeden wylew i gol.
Pushed away from danger.
Piękna ta gra jest po tym patchu. Pięknie mi się w nią gra.
So it's 3 again.
Jeszcze pięknie jak się grało.
That's not a bad-looking ball.
Nie no, piękne to podanie.
One really smartly. Pedro Neto. Players waiting in the centre.
A on sobie podaje dokładnie, nie?
Chance now for a quick transition.
Pięknie.
Equaliser. And so close to
<clears throat> Miałem piłkę, nie mam piłki.
Impressive. The amount of players sprinting to get forward in support of the ball.
Co on robi ten Van Dijk? W końcu to wyszło.
Just couldn't convert the chance.
To moje rozegranie. No nie no, cofnął się.
but
Wszedł i wrócił się.
for
Teraz.
Nene.
Nie zdążył uderzyć. Żółta kartka dostał. A nie ma faulu. I piłka nie jest moja. Żółtą kartkę dostał za te zagranie w polu karnym na moim zawodniku. I nie, ale nie ma karnego.
Players find themselves in a really good position now. And the promise of something happening is over.
Dobra, idziesz sam.
Counter-attack coming away.
Neto, jesteś szybki.
And delivered into the middle.
Oczywiście nie mogło iść to do Doku, nie? Szybciej, przyjmij i podaj.
Doku.
Doku.
Zinedine Zidane.
Still pushing forward in search of the equaliser.
Nie no, nie wierzę w to.
Oh!
Dobrze, że przesunął Ross chociaż.
Oh, the keeper does so well. Makes himself big, gets his angles just right. What a quality save.
Delivered into the box.
Messi jeden.
The defence does its work. Has a look.
Idziesz sam, Doku.
Options available. Crowd encouraging him to take it on.
Jest, siedzi.
Another goal! And one that surely will seal the win. So the score now 4-2 as the ball gets rolling again.
No, a kick-offa bezczelnie idzie i mu to wyjdzie, nie? Bo mój obrońca nie dogoni jej.
Looking like a real chance here. And that is a quality bit of goalkeeping.
Oni wolni, co oni kondycji nie mają.
Didier Drogba. There's a change in possession. The ball won by the Bears. Decent chance. I'm sure he thought he'd scored there. Great goalkeeping. The ball comes in. The ball is lost, and the chance has gone too. Well, they could get caught out on the break here. In behind, can he finish?
Koniec z nim.
Puts a really impressive seal on what has been a fantastic performance.
Well, here's the replay, and just look how quickly they go from defence to attack. And then once he's through, there was never any doubt, was there? Hit.
Just needs the composure now. Oh, what a really good save that was. Doku. The Black Cats with good width here. Now, this has to be. And another. Four to the good now. Any ideas of this being a contest surely over.
Dawid, ja ci zapomniałam dać.
That a disappointing result whichever way you slice it.
Daj!
Sue, your thoughts on that performance?
Tło. Żel. Bardzo. Ja te pieniądze. Miałam ci to dać, to
Dobra, mamy te paki.
Szampon, żel.
Do golenia.
Dziękuję. Dostałem spóźniony prezent na dzieciątko. Matka mi teraz mówi, że szampon, żel i dezodorant. Zapomniała mi tego Mikołaj nie przyniósł, nie? Dobra, najpierw tą kartę. No, nie jest to Leo. Co to jest Saudi Arabia, PP, Francja? A, Benzema. Nie, Diaby to jest fajny traf, ej. To jest chyba dobry traf. To chyba jest, w końcu oddało chyba, jak 400k. Cena. Podaj cenę. 200. Dobra, ale dobry traf. Bo ja już mam Diabiego, mam na zmianie, mam tego. Doku mam. Dobra, teraz tu musi oddać. Znowu zimowa, czy to jest ikona? SPO Rumunia to jest chyba Hadzi, kurde, słabo. A Hadzi jest 9-1, to musi być coś więcej. 8-9, no nie. I Mascherano, no nie, no nie kocha mnie ta gra, nie. I tu już nic więcej nie będzie lepszego. Dunk. Nie, a inni se trafiają. Inni se trafiają, kurde, jaturę, nie? W tej paczce, a ja... Nie, ta gierka jest... No zawiedziony jestem, nic mi kompletnie nie leci, nie? Nic nie ma grywalnego. Porównaj cenę 30k. Ten, no dobra, 50. Ale co, i tak nie będę nim grał. Dunk. No Dunk 140, okej. A i tak nim nie będę grał. No ten 200, ale nie będę nim grał. Ten też 200, ale też nim nie będę grał. To nie jest to, co chciałem. Musiałbym zmienić skład, żeby tych dwóch gości na Bundesligę. No a chociaż Diaby jest. Dobra, Rodri, ciebie testowałem, ale tyś jest daremny. Toty, daremne toty. Makelele jest lepszy.
Gdzie on jest? No i co ja mam zrobić? Mam Diabiego i mam Doku. A Zaneto on? Zaneto może go sprawdzimy, o. To by było dobre. Damy mu jakiś byle jaki styl, bo on i tak zmiennikiem jest. Znaczy styl, dobrze mówię? Nie styl, tylko ten. Ulepszenia, bo jak to się nazywało znowu? Te myśliwe i tak dalej. No styl gry, no. Jeszcze sobie go damy do naszego składu z Ligi Arabskiej. A, mam go już. Dobra, to tego mogę przepalić. Tego teraz mogę przepalić. Gdzie jest Maling? Uśmiecha się, nie widać, żeby się uśmiechał. Smile, smile. Jakie on ma pozycję? SPOPS N. Dobra, to będzie na ławce. No tu nie dam go. Ten Zaire jest lepszy chyba, nie? Czy Zaire? Iwaran. Nie no, jak nie leci, to nie leci, nie? Co to z Cristiano Ronaldo, którym nie będę grał? Co to za traf? 200k, ale co z tego, jak nim nie zagram? Bo trafiłem na toty, najlepszą kartę, jaką trafiłem. Co to jest, że Zidana dali? Każdy ma Zidana. Masakra. Dobra, dziękuję, na razie.